Możemy klaskać, możemy śpiewać razem. Uwielbiajmy Pana w wolności. Gdzie Twój duch jest, tam jest wolność. Nasze łzy zamieniasz w śmiech. Najważniejsze, że mamy Ciebie. Najlepsza decyzja to wybrać Cię. Możemy w jedności przed Tobą stać, żeby wielbić Cię, Panie. Wyznać, że jesteś tym, który zrywa kajdany z nas. Ty uwalniasz, uzdrawia.
Jest z nami Michał Król, kolejny gość ósmego festiwalu Abba Pater. Witam Cię serdecznie. Pytam dzisiaj naszych gości o ich doświadczenie muzyczne, no bo wszyscy jesteście muzykami, to Was łączy. Czy zawsze chciałeś śpiewać? Czym dla Ciebie jest muzyka?
Ja chyba byłem taką osobą umuzykalnioną od zawsze, wydaje mi się, że od dziecka. Pamiętam, teraz jestem ojcem półtorarocznego syna, więc jakby rozumiem, dlaczego oni to robili, jeżeli ja byłem podobny do niego. Puszczali mi MTV, żebym się uspokoił, więc chyba muzyka gdzieś tam mnie przyciągała od zawsze i dlaczego śpiewanie? Nie wiem, wydaje mi się, że jest jakiś sposób wyrazu, jest to fajne, lubiłem to zawsze i tak jakoś powoli gdzieś wpadałem na tę drogę podążania za muzyką i grania w kościele w końcu, później pisanie piosenek samemu, uwielbiania Boga po prostu w ten sposób.
Masz takie doświadczenie bycia w kościele Hillsong, tak? Tam w tej szkole muzycznej.
Tak.
Jakbyś kilka słów o tym doświadczeniu powiedział. Czego tam się nauczyłeś? Kiedy to było? Jak długo tam przebywałeś z nimi?
Mhm. To było 8 lat temu już, czas szybko leci i no to był niesamowity czas, bardzo ciekawy, zupełnie inaczej to wszystko przebiegało, niż bym się spodziewał. Miałem jakieś oczekiwania, bo to, co dostałem, było zupełnie inne, ale równie cenne i bycie tam, jakby przesiąkanie tą kulturą uwielbienia i tą kulturą muzyczną uwielbienia, no, na pewno bardzo mnie ukształtowało, bardzo gdzieś tam wpłynęło na to, jak tworzę. Chociaż ja już wcześniej jakby starałem się tworzyć muzykę współczesną, docierającą do tego pokolenia, które właśnie lubi takie żywsze, dynamiczniejsze brzmienia. To doświadczenie przyniosło też, bycie w samej szkole właśnie, oprócz tego przesiąknięcia tą muzyką, przyniosło też, no było to trudne życiowo, więc jakby też jeżeli chodzi o moje uwielbienie, Gdzieś tam w końcu pierwszy raz w życiu mogłem śpiewać naprawdę o tym, że Bóg zaopatrza, bo wtedy miałem wielką potrzebę zaopatrzenia i Bóg zawsze był przy mnie, a od tamtego czasu rozumiem, co to znaczy właśnie, że Bóg jest blisko, że Bóg zawsze słyszy, że czasami może nie reaguje tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, nie od razu nie biegnie i nie pomaga, tylko jakby On jest i my się po prostu musimy czegoś nauczyć przez te różne trudności. Więc tak życiowo i muzycznie no to był czas wielkiego wzrostu dla mnie.
I mam takie pytanie, bo to nas BógOjciec gromadzi, jesteśmy tutaj dla Niego. Twoje doświadczenie ojcostwa Boga, może podzieliłbyś się jakimś wydarzeniem czy historią, kiedy rzeczywiście tak doświadczyłeś Jego takiej namacalnej interwencji.
Myślę, że w ogóle dla mnie ten koncept ojcostwa też zmienił się bardzo w ostatnich 2 latach, także tak jak mówiłem, stałem się ojcem.
Gratulujemy. No.
Dziękuję. To już 2 lata, już kurz opadł, chociaż dalej to jest wielkie wyzwanie. Ale to naprawdę zmienia perspektywę. Nagle człowiek rozumie, jak wiele jest w stanie poświęcić dla swojego dziecka i kiedy przekładam to na moją relację z Bogiem, myślę sobie, Boże, Ty jesteś moim ojcem, a jesteś o wiele doskonalszym ojcem niż ja, zdecydowanie, to jak bardzo Ty przybiegniesz, żeby mi pomóc, jak bardzo Ty słyszysz to, co ja mówię do Ciebie, kiedy ja wołam, tak? Ty nigdy nie jesteś za bardzo zajęty, żeby mi pomóc. Ty nigdy nie jesteś za bardzo gdzieś tam... Ostatnio miałem taką historię, to może opowiem właśnie. Prowadziłem uwielbienie, więc jestem przed ludźmi, gram, śpiewam, patrzę na ludzi, tam było prawie 200 osób, więc skupiałem się jakby na tym, co się dzieje na sali, bo chcę jakby, żeby ludzie zawsze się włączyli w to uwielbienie. I wtedy gdzieś tam mój syn z moją żoną byli na tym spotkaniu i nagle usłyszałem tata. I wiedziałem, że to mój syn. I po prostu jakby wszystko zupełnie straciło znaczenie. Czy ja gram, czy śpiewam, 200 osób przede mną, jakby to wszystko jakby straciło znaczenie. Miałem i tak zatkane słuchawki w ogóle, więc w sensie słuchawki w uszach, więc nie mogłem teoretycznie tego słyszeć, a jednak to usłyszałem. I to wszystko robiłem dalej, grałem, śpiewałem, ale całe moje skupienie poświęciłem na to, żeby zobaczyć, gdzie jest mój syn, zobaczyć, czy wszystko z nim jest okej, czy jest jego mama przy nim, czy jest bezpieczny i po prostu wszystko się działo oczywiście w ułamku sekundy, ale później jak już no zobaczyłem, że wszystko z nim okej, mogę robić dalej swoje. Później dotarło do mnie właśnie, no, że my czasami myślimy sobie, kurczę, Pan Bóg jest bardzo zajęty, musi ratować świat, ma tyle spraw na głowie i co tam może to moje tato, przecież on mnie na pewno nie usłyszy, a on właśnie, on na zasadzie ma taki radar, <laughs> że od razu to słyszy i od razu jakby upewni się, że wszystko z nami jest okej, on jest zawsze obok nas.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
No ja, dziękuję.
Dzięki.
W uwielbieniu Jest zwycięstwo, więc śpiewamy z wszystkich sił. Gdy jest ciężko, pamiętamy, po każdej nocy przychodzi świt. Możemy w jedności przed Tobą stać, żeby wielbić Cię, Panie. Wyznać, że jesteś tym, który zrywa kajdany z nas. Ty uwalniasz, uzdrawiasz. Ty dajesz wolność, dałeś nam życie, Ty dajesz wszystko, czego trzeba nam, dajesz radość. O, nie chcemy milczeć o tym, kim jesteś, niech usłyszy świat. Śpiewamy o, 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 o. Śpiewamy o, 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 o.